Znasz ten stan? Dzwoni budzik, a ty czujesz się, jakby cię walec przejechał, a potem cofnął, żeby poprawić. Patrzysz na zegarek i myślisz, przecież spałem bite osiem godzin, o co chodzi? Wstajesz, wlewasz w siebie kawę, która działa tyle co nic i idziesz do pracy czy do dzieciaków, marząc tylko o tym, żeby wrócić do łóżka. Większość z nas myśli, że sen to matematyka, że im więcej godzin wrzucisz do skarbonki, tym bardziej wypoczęty będziesz. Guzik prawda, to tak nie działa. W dzisiejszym odcinku Dlaczego wyjaśnimy, dlaczego spanie dużo często psuje ci regenerację bardziej niż spanie mało i jak zhakować swój mózg prostą zasadą dziewięćdziesięciu minut, żeby w końcu przestać wyglądać rano jak statysta z Walking Dead. Zacznijmy od tego, co wbija nam się do głowy od dziecka. Musisz spać osiem godzin. To bzdura. To znaczy, to średnia, a nie wyrok. Twój mózg podczas snu nie leży odłogiem, on ciężko pracuje. Przechodzi przez konkretne fazy. Sen płytki, sen głęboki i R E M. To trochę jak pralka. Żeby pranie było czyste, musi przejść cały cykl. Namaczanie, pranie właściwe, wirowanie. Jeśli nastawiasz budzik losowo, to tak jakbyś otworzył pralkę w połowie wirowania. Wszystko jest mokre, ciężkie i pasuje ci teraz jak świni siodło. Badania pokazują jasno, jakość snu bije na głowę jego ilość. Możesz leżeć w łóżku dziesięć godzin, ale jeśli twój sen jest płytki, bo wieczorem objadłeś się pizzą i popiłeś piwem, to wstaniesz bardziej zmęczony niż po sześciu godzinach solidnego, głębokiego resetu.
No dobra, to jak nie przerywać tego prania w połowie? Tu wchodzi zasada dziewięćdziesięciu minut. Jeden pełny cykl snu dorosłego człowieka trwa średnio półtorej godziny. Twój mózg schodzi w dół do głębokiego relaksu, sprząta toksyny, a potem wraca do fazy R E M. To wtedy śnisz i przetwarzasz emocje z dnia. Jeśli obudzisz się na koniec cyklu, wstajesz jak nowonarodzony. Jeśli budzik wyrwie cię w trakcie fazy głębokiej, masz tak zwaną bezwładność senną. Jesteś otumaniony, kręcisz się jak gówno w przeręblu i nie wiesz, jak masz na imię. Matematyka jest prosta. Jeśli musisz wstać o siódmej rano, licz w tył wielokrotnościami dziewięćdziesięciu minut. Siódma minus siedem i pół godziny, czyli pięć cykli, daje nam dwudziesta trzecia trzydzieści. Jeśli położysz się o tej porze, masz większą szansę trafić w idealne okno pobudki, niż kładąc się rozsądnie o dwudziestej trzeciej. Czasem lepiej spać sześć godzin, czyli cztery cykle, niż siedem, bo te siedem godzin to gwarantowane przerwanie cyklu w najgorszym momencie. A najgorsze, co możesz zrobić, to wcisnąć drzemkę. Serio. To jest jak powiedzenie mózgowi, dobra, zaczynamy nowy cykl. Po czym po pięciu minutach uderzasz go młotkiem w łeb. Ciekaw jestem swoją drogą, ilu z was to ci notoryczni drzemkowicze, co ustawiają pierwszy alarm na szóstą, żeby wstać o siódmej trzydzieści. Brzmi znajomo?
Okej, wiemy, ile spać, ale jak zasnąć szybko i głęboko? Tu wchodzi zasada trzy dwa jeden. To prosta procedura startowa, jak w samolocie. Trzy godziny przed snem, koniec z jedzeniem. I nie chodzi o linię, trawienie to ciężka praca. Jak zjesz schabowego o dwudziestej drugiej, to twój organizm zamiast się regenerować, będzie na nocnej zmianie w fabryce kiełbasy. Dwie godziny przed snem, koniec z pracą. Maile, telefony, planowanie. Twój mózg musi wyhamować. Jak wejdziesz do łóżka z głową pełną deadline'ów, to kortyzol, hormon stresu, nie pozwoli ci wejść w sen głęboki. Jedna godzina przed snem, ekrany out. Telefon, laptop, T V. Niebieskie światło hamuje wydzielanie melatoniny. Mózg myśli, że wciąż jest dzień. Scrollowanie Instagrama przed snem jest ci potrzebne jak zeszłoroczny śnieg. I na koniec najważniejszy hak. Rano, zaraz po wstaniu, wystaw twarz na słońce, albo chociaż na jasne światło dzienne. To sygnał dla twojego wewnętrznego zegara. Okej, zaczynamy dzień. Dzięki temu wieczorem szybciej zrobisz się senny. Sen to nie strata czasu, to fundament. Jeśli on się sypie, sypie się wszystko. Praca, relacje, zdrowie. Nie musisz spać więcej, musisz spać mądrzej. Spróbuj dziś policzyć te cykle dziewięćdziesięciominutowe i zobacz, czy jutro kawa będzie smakować trochę lepiej. Do zobaczenia.